Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, dokładnie czwartym, w którym opisuję proces składania komputera dla grafika albo dla szalonego, wymagającego gracza. Jak już wiecie, komputer, który buduję, będzie chłodzony cieczą, a dzisiejszy element, który chciałbym Wam pokazać, będzie najważniejszym elementem całego układu chłodzenia. Będzie to tak zwany distro plate, czyli zamiennik rezerwuaru. Ci, którzy interesują się budową komputera, który chłodzony jest cieczą, wiedzą, że rezerwuar to taki specjalny pojemnik, w którym znajduje się płyn chłodzący cały układ. Rezerwuar oczywiście magazynuje cały płyn chłodzący nasz komputer, natomiast odpowiedzialny jest także za zapobieganie zapowietrzeniom w tym układzie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać moduł, który jest zamiennikiem rezerwuaru i nazywa się distroplate. Opis rozpoczniemy od modułu distroplate, który widzicie teraz na zdjęciu. To jest moduł prawy. Mój moduł to także moduł prawy. Strony modułów, to znaczy lewy czy prawy moduł, uzależnione jest od tego, po której stronie znajdują się otwory, do których podłączamy poszczególne urządzenia. Na karcie, którą teraz Wam właśnie wyświetlam na ekranie, możemy zobaczyć, że distroplate pomieści w sobie trzysta dziewięć mililitrów płynu chłodzącego. Zbudowane jest z akrylu. Mamy podane wymiary, czyli długość trzysta sześćdziesiąt milimetrów, szerokość sto dwadzieścia pięć milimetrów i wysokość sześćdziesiąt osiem, prawie sześćdziesiąt dziewięć milimetrów. To są oczywiście wymiary bez pompy, ponieważ z pompą zmienia się nam ostatni parametr, czyli wysokość, i ta wysokość z pompą wynosi dziewięćdziesiąt trzy milimetry, prawie dziewięćdziesiąt trzy i pół milimetra. Mamy też informację na temat maksymalnej temperatury cieczy. Ona nie może przekroczyć temperatury sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Distroplate posiada dziesięć otworów o średnicy G jedna czwarta cala oraz jeden port, drain port tak zwany, czyli port do spuszczenia płynu. Distroplate podświetlone jest osiemnastoma diodami A R G B zasilanymi napięciem pięć woltów. Teraz opowiem Wam jeszcze o manualu, który opisuje, jak zamontować to distroplate w komputerze. Jak widzicie, distroplate można kupić bez pompy. Tutaj jest właśnie pokazany sposób montażu pompy. Mamy oczywiście różne rozmiary distroplate, od dwustu czterdziestu milimetrów do trzystu sześćdziesięciu milimetrów, no, oczywiście w zależności od tego, ile mamy miejsca w komputerze. Tu oczywiście opisuję jedynie to distroplate firmy AlphaCool. Distroplate montujemy na radiatorze, tutaj tak jak właśnie widzimy na rysunku. Możemy sobie także zamontować to distroplate w jakimś innym miejscu, które przewidziane jest na przykład na radiator, tak jak tutaj widzicie na filmie. Możemy zamontować sobie właśnie je na takim panelu, które przygotowane jest pod radiator.
Distroplate nie jest takim małym elementem układu chłodzenia, więc musimy dobrze przemyśleć jego montaż i usytuowanie w obudowie komputera. Teraz na tym filmie widzicie, że distroplate ma zupełnie inną budowę niż rezerwuar taki standardowy. Mamy opisane konkretne porty, do których podłączamy dokładnie takie urządzenia, jakie są przypisane do poszczególnego portu. Jeśli zdarzyłoby się tak, że jakiś tam port na przykład nie byłby przez nas wykorzystywany, na przykład port grafiki, to oczywiście możemy taki port zaślepić odpowiednią zaślepką. Jeśli chodzi o oświetlenie distroplate, możemy sobie kontrolować to oświetlenie za pomocą specjalnego portu A R G B na płycie głównej lub za pomocą specjalnego kontrolera firmy AlphaCool. Kontrola obrotów pompy zamontowanej w distroplate tutaj odbywa się za pomocą tej małej wtyczki, którą podłączamy do portu pompy na płycie głównej, natomiast zasilanie pompy tutaj jest za pomocą przewodu SATA. Ok, rozpoczynamy rozpakowanie całego distroplate z opakowania. Pokażę Wam, co znajduje się w środku w takim opakowaniu. Nie ukrywam, że tutaj delikatnie boję się tego distroplate. Oczywiście będzie to mój pierwszy raz, kiedy takie coś będę montował w komputerze. Wcześniej montowałem, jak wiecie może z moich vlogów, komputer dla żony, gdzie cały układ chłodzenia był oparty o rezerwuar. Przy distroplate sytuacja jest zupełnie inna, jeśli chodzi o chłodzenie komputera, niż przy takim standardowym rezerwuarze. Taki standardowy rezerwuar posiada najczęściej trzy porty, to znaczy port wejścia płynu, port wyjścia płynu, port, za pomocą którego możemy ten płyn z układu spuścić. Oczywiście rezerwuar ma jeszcze wieczko, przez które możemy ten płyn wlać do pojemnika. Tu sposób połączenia jest dosyć prosty, to znaczy wychodzimy z rezerwuaru, idziemy do pierwszego urządzenia, później z tego urządzenia wychodzimy, idziemy do kolejnego urządzenia i tak dalej, aż cała pętla nam się zamknie i wrócimy z powrotem płynem do rezerwuaru. Jeśli chodzi o distroplate, tak jak widzieliście na rysunkach wcześniej, distroplate ma wywiercone odpowiednie otwory, które przypisane są do poszczególnych urządzeń. Tak więc wszystkie połączenia, jakie będą w tym komputerze, będą zbiegały się w jednym punkcie i tym punktem będzie właśnie distroplate. W oryginalnym opakowaniu, jak widzicie, oprócz instrukcji znajduje się bardzo dobrze zapakowany distroplate. Tutaj dodam jeszcze, opisując distroplate, że distroplate wykonany jest z akrylu. Niektóre, tak właśnie te porty, do których są później wkręcane odpowiednie rurki, są wykonane z ceramiki, a niektóre elementy, które znajdują się wewnątrz distroplate, wykonane są z aluminium.
W opakowaniu znajdziemy wszystko, co potrzebne jest do e, zamontowania distro plate. O, tutaj widzicie kabelek A R G B, za pomocą którego podłączamy oświetlenie A R G B distro plate do płyty głównej lub do odpowiedniego kontrolera. Mamy także odpowiednie śrubki i dystanse, za pomocą których możemy zamontować sobie to distro plate właśnie na radiatorze lub w, w jakimś takim specjalnym miejscu przygotowanym w naszej obudowie komputera. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz, kiedy rozpakowałem to distro plate i wziąłem je do ręki, byłem w lekkim szoku, że to distro plate tyle waży. Oczywiście ta waga tutaj połączona jest oczywiście z pompą, która zamontowana jest w tym distro plate. Mimo wszystko sama pompa nie jest jakoś tam bardzo ciężka, natomiast całe distro plate waży ponad dwa kilogramy. No i jest to naprawdę kawał elementu, jeśli chodzi o układ chłodzenia. Do mojego distro plate na pewno zastosuję tutaj jakiś bezbarwny płyn chłodzący, natomiast ta jego przeźroczysta obudowa aż prosi się, aby wlać tutaj może jakiś płyn, który będzie miał swój własny kolor. Choć nie wiem, czy taki kolorowy płyn, który byłby zastosowany w distro plate, nie spowodowałby na przykład uszkodzenia tego modułu. Tak czy inaczej moduł robi wrażenie i według mnie jest bardzo ładny. Teraz na filmie widzicie końcówkę wtyczki A R G B, za pomocą której kontrolujemy podświetlenie. Tutaj możemy zastosować kabelek, który wcześniej widzieliście w opakowaniu, za pomocą którego możemy podłączyć właśnie distro plate A R G B do płyty głównej. Zasilanie pompy odbywa się za pomocą tutaj tej złączki SATA, natomiast kontrola obrotów odbywa się za pomocą tej małej wtyczki czteropinowej, którą podłączamy do portu na płycie głównej. Najczęściej ten port opisany jest jako pump, czyli pompa. Jeśli chodzi o parametry tej pompy, która zamontowana jest w tym distro plate, to obroty tutaj oscylują od dwóch i pół tysiąca, to jest jakby minimum, do czterech i pół tysiąca obrotów na minutę. Maksymalna temperatura płynu, który jest pompowany przez tą pompę, to sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Tutaj odnośnie tego distro plate mam jeszcze taką jedną wątpliwość, która pojawiła mi się w głowie. Otóż jak widzieliście pewnie wcześniej na filmie, albo tam na przykład teraz widzicie, ten distro plate posiada tylko dwa otwory, gdzie mogę podłączyć chłodnicę. Ma otwór, który nazywa się radiator in i otwór radiator out. Jak wiecie, w tym komputerze, który będę montował z Wami, będą znajdowały się dwie chłodnice, więc zakładam, że sposób połączenia tych dwóch chłodnic do tego distro plate powinien być następujący. Pierwszą chłodnicę podłączam do portu radiator in, natomiast z pierwszej chłodnicy wychodzę z połączeniem na drugą chłodnicę i dopiero z tej drugiej chłodnicy wchodzę do portu radiator out. Myślę, że w ten sposób będę mógł podłączyć więcej niż jedną chłodnicę do distro plate i cały układ powinien pracować prawidłowo.
Mam nadzieję, że moje założenie jest prawidłowe. Jeśli oczywiście się mylę, to mam nadzieję, że dacie mi znać o tym w komentarzach. Jeszcze tego nie wiem na sto procent, ale wydaje mi się, że połączenie całego układu do distro plate będzie chyba wymagało więcej pracy i takiej szczegółowości niż przy podłączeniu na przykład układu wykorzystującego rezerwuar taki zwykły, standardowy. Wydaje mi się, że przy distro plate bardzo ważna będzie ogólnie cała estetyka połączeń, które będą schodziły się właśnie w tym distro plate. Będzie to wymagało na pewno ode mnie większej szczegółowości i wykonania dokładniejszych pomiarów, tak żeby wszystkie rurki, które będę wyginał, żeby ich wymiary i długości były właśnie dobrze przygotowane. Coś mi się wydaje, że będzie to długa zabawa i dosyć mozolna. No na pewno wszystko Wam tutaj będę pokazywał. Pokażę Wam oczywiście też ewentualne błędy, jeśli takie się pokażą podczas tutaj właśnie montażu tego całego układu chłodzenia, więc zapraszam wszystkich, którzy będą chcieli coś zobaczyć, może się czegoś nauczyć lub nie popełnić tych błędów, które ja już popełniłem. Na koniec tego filmu dodam, że oczywiście materiał nie jest sponsorowany. Dziękuję wszystkim tym, którzy dotrwali ze mną do końca i do następnego filmu. Cześć!